Środki z Europejskiego Funduszu Społecznego dają realne szanse na zmiany w naszym życiu. Zapraszam wszystkich Państwa serdecznie do oglądania programu Zainwestuj w człowieka.
Projekt Od pomysłu do sukcesu realizujemy od września minionego roku. Zakończy się w czerwcu 2015 roku. Projekt zorientowany jest na przyznanie środków finansowych na rozpoczęcie działalności gospodarczej. Docelowo miało być to 34 osoby, czyli 34 mikroprzedsiębiorstwa. Natomiast już udało nam się zwiększyć wskaźnik, są to już 35, jest to 35 firm, które tak naprawdę już rozpoczęły działalność aktualnie. Jesteśmy na etapie kontroli instytucji, które powstały z naszym udziałem. One się zakończą tak naprawdę w październiku tego roku i wtedy już w pełni będziemy mieli rozliczone 35 przedsiębiorstw. Obszar jest bardzo zróżnicowany. Tutaj nie ma jakby takich innowacyjnych działalności, które już w jakiś sposób nie zafunkcjonowały też z naszym udziałem w poprzednich edycjach, ale przede wszystkim branża budowlana, sektor usługowy, gabinety różnego rodzaju kosmetyczne, też medyczne, biura nieruchomości. Mamy nowość, dwie szkoły jazdy, których wcześniej nie mieliśmy wśród naszych dotacji. Także przekrój jest bardzo, bardzo szeroki.
Ja założyłam biuro nieruchomości, zajmuję się obrotem, ale również zarządzaniem wspólnotami mieszkaniowymi z taką lekką nowością, bo jest ona dostępnym online dla mieszkańców, czyli każdy mieszkaniec może się zalogować przez moją stronę internetową i sprawdzić, czy ma nadpłaty, niedopłaty, jak wygląda jego rozliczenie. Nie musi dzwonić, tak, do kogoś się pytać, wystarczy się zalogować i sobie sprawdzić, tak? Także no mam nadzieję, że to pójdzie, tak. <laughs> Proszę trzymać kciuki.
Jestem uczestnikiem projektu Od pomysłu do sukcesu. Zdecydowałem się na udział w projekcie, bo jest to szansa na założenie własnej działalności, kupno sprzętu i pomoc tutaj w prowadzeniu w pierwszym etapie działalności. Będę tworzył filmy z ważnych wydarzeń w naszym życiu osobistym, jak i firmowym, czyli zaczynając od imprez okolicznościowych, po spoty reklamowe, po różnego rodzaju filmy na potrzeby prac dyplomowych, magisterskich.
Także z materiałów powierzonych, jeżeli ktoś ma jakieś materiały w domu stare, zachowane, także będziemy mogli stworzyć niezapomniany film z tego.
Przed tymi przedsiębiorcami, mikroprzedsiębiorcami stoi możliwość otrzymania jeszcze przedłużonego wsparcia pomostowego, bo tutaj dodam, że każdy z przedsiębiorców otrzymał dotację inwestycyjną do kwoty 300 tysięcy złotych plus podstawowe wsparcie pomostowe w wysokości 1200 złotych miesięcznie przez okres 6 miesięcy, co daje 7200 na osobę. No i tak naprawdę każdy z tych uczestników może teraz starać się o otrzymanie przedłużonego wsparcia pomostowego przez okres kolejnych 6 miesięcy, również na kwotę 7200 zł, czyli do 1200 zł miesięcznie, ale tutaj akurat na 35 firm z założeniem mamy takie, że wsparcie otrzyma 12 przedsiębiorców, z tym, że tak naprawdę aktualnie negocjujemy z Urzędem Marszałkowskim możliwość zwiększenia liczby osób, które otrzymają to wsparcie, po to tak naprawdę, żeby pomóc tym firmom utrzymać się na rynku, a te przedłużone wsparcie niewątpliwie temu służy.
Na początku mieliśmy szkolenie, mieliśmy też pomoc w postaci doradztwa indywidualnego w zakresie pisania biznesplanów. No i teraz mamy takie seminaria, tak, gdzie możemy opowiadać o swoich biznesach, gdzie możemy się dzielić swoimi wrażeniami, tak, sukcesami, porażkami, problemami. Także możemy tak jakby wymieniać się swoimi doświadczeniami, co do tej pory, tak, bo już jesteśmy na tym etapie, że wszyscy mamy założone działalności gospodarcze i wprowadzamy je właśnie na rynek, także przed nami chyba najgorsze. <laughs>
Jestem tutaj na zaproszenie fundacji, ponieważ brałam udział w projekcie Pomysł na biznes, wsparcie na starcie. To już była trzecia edycja tego projektu i w ramach takiego podsumowania zostałam zaproszona, żeby przedstawić swoją firmę i moje doświadczenia ze współpracy z fundacją oraz z prowadzenia mojej działalności. Moje biuro funkcjonuje już czwarty rok, właśnie dzięki wsparciu, które uzyskałam dzięki współpracy z fundacją. Moje doświadczenia, jeśli chodzi o współpracę z tą właśnie firmą, są naprawdę bardzo dobre, bo była to ogromna pomoc zarówno w zakresie szkoleniowym, odnośnie wypełnienia wszystkich dokumentów, złożenia wniosków, później rozliczenia tego projektu, no i oczywiście wsparcia zarówno tego głównego na rozpoczęcie działalności, jak i pomostowego. Także wszystkim osobom, które myślą o rozpoczęciu działalności, bardzo polecam zainteresowanie właśnie taką formą, bo jest to rzeczywiście bardzo istotne, żeby mieć zarówno wsparcie merytoryczne, jak i finansowe.
Każdy z mikroprzedsiębiorców, zanim rozpoczął tak naprawdę działalność gospodarczą, otrzymał kompleksowe wsparcie szkoleniowo-doradcze, które składało się ze szkoleń obowiązkowych zorientowanych na konstruowanie biznesplanu oraz analizę finansową biznesplanu oraz możliwość Mógł skorzystać ze szkolenia dodatkowego. Tutaj było już 5 takich tematów, między innymi księgowość, negocjacje i tym podobne, oraz z doradztwa indywidualnego, gdzie tak naprawdę dopracowywane były te biznesplany, po to, bo w oparciu właśnie o biznesplan tak naprawdę przyznawaliśmy dotacje inwestycyjne.
Moja branża jest dosyć niewdzięczna pod tym względem, że transakcja trwa bardzo długo, tak? Bo jak przychodzi do mnie klient, podpisuje ze mną umowę, na przykład na sprzedaż mieszkania czy kupno oraz czy też zarządzanie, to te rozliczenie końcowe może trwać do pół roku nawet, tak? No bo mieszkań się nie sprzedaje tak w przeciągu 2 dni, tak? Także te koszty, które ja muszę ponieść tak przez te wszystkie miesięczne i miesiące i ten zysk, który przychodzi dopiero po jakimś czasie, no jest takim czynnikiem, który powoduje, że ciężko taką działalność otworzyć bez wsparcia, tak? Jednak wsparcie daje nam taki fundament i tak nas motywuje do tego, żeby działać, tak? Także na pewno jest to dla mnie cenne, w szczególności w tym pierwszym okresie.
Zainteresowanie projektem było olbrzymie, wpłynęło do nas, już tutaj dokładnie nie pamiętam, ale ponad 600 wniosków na, no tak jak mówię, 34, tak naprawdę 35 dotacji, więc to jest gigantyczne zainteresowanie. Było kilka etapów rekrutacji, stąd jakby te osoby są wyselekcjonowane, na pewno mocno zdeterminowane do prowadzenia działalności gospodarczej. Najpierw udział w projekcie rozpoczęło 90 osób, w części szkoleniowo-doradczej brało udział już 60 osób po kolejnych etapach. No i właśnie z tych 60 ponad 50%, czyli 54% osób, czyli 34, później 305 osoba otrzymały dotację inwestycyjną.
Tutaj doświadczenie, a następnie zaangażowanie są najistotniejsze, oczywiście, żeby ta praca była pasją, tak, ale też nie wyobrażam sobie, żeby na przykład lubić robić zdjęcia w weekendy i na przykład otwierać firmę fotograficzną, bo później część na pewno z tych firm gdzieś tam, jeśli nie ma od razu sukcesu, podejrzewam, że się wypala, bo entuzjazm z czasem gaśnie, także to jest chyba najistotniejsze w mojej ocenie.